You ever flow. Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.
Cześć siemaneczko, witajcie, z tej strony The Dawid Games, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Od Starowsi do Nowości Farming Simulator dwadzieścia dwa. I w dzisiejszym odcinku witam was e, w grudniowy, w porze grudniowej, czyli w okresie e, wywożenia naszych plonów. To jest dwudziesty szósty odcinek, stoję sobie przy naszych właśnie tutaj kurkach. Kurki, jak widzicie, po przewinięciu już tutaj pięknie lecą z naszymi jajkami, także jestem zadowolony. E, I co, w dzisiejszym odcinku, e, jak możecie widzieć po miniaturce oraz po tytule, e, zaczynamy również z hodowlą krów. Przy-, przywiozę se krowy, nakarmimy je, e, ale to w dalszej części, na samym początku pojedziemy, e, zarobić na te krowy, także ja sobie otwieram tą naszą bramę tutaj i wsiadamy do Zetora i sobie ciśniemy, e, po nasze pieniądze, tak można powiedzieć. Co zrobiłem poza odcinkiem? Poza odcinkiem przewinąłem, tak jak mówię, mamy dwa tysiące sześćset czterdzieści cztery na koncie, ze względu na to, że wzięło nam wiadomo za dzierżawy. E, tutaj wszystko się nic nie zmieniło, wszystko rośnie tak jak ma rosnąć. E, chyba nie pokazywałem. E, zasiałem pszenicę. Pszenica już jest tutaj zasiana, zwałowana i tak dalej, więc, e, ona se tu pięknie rośnie. Z tego odcinka już nie chciałem robić. Sorki za te drzewa, ale nie wiem, co się z nimi stało, więc jeżeli ktoś wie, to niech da znać. E, wywieziemy se owiec. Według moich obliczeń po wszystkich sprzedażach będę miał około czterdzieści tysięcy, więc fajne pieniądze. E, naładowałem sobie już przyczepę pełną jęczmienia. Tyle zostawiłem sobie jęczmienia dla naszych kur, więc, y, myślę, że starczy. Trzeba sobie jeszcze otworzyć te wrota oraz te wrota, bo zapomniałem, że przyczepa jest, y, w tą stronę, ale to tamtędy sobie wjedziemy. O, za głośne chyba dźwięki mam. Czekajcie, o, tak. Dobra, podnieść możemy. Możemy sobie wsteczny wbić. Dzisiaj, jeżeli bym mówił trochę jeszcze przez noc albo coś, to przepraszam was, ale lekko mnie gardło boli, więc musicie mi to wybaczyć. A chcę teraz ponagrywać trochę na zapas, bo mam wyjazd, więc dlatego staram się to nagrywać, a musiała mi jakaś lekka choroba wziąć. Mgłę se dzisiaj włączyłem, więc fajnie grudniowo to wygląda. Zapowiadają śnieg, więc może w końcu przez te już trzy sezony czy ileś spadnie ten śnieg. Z jęczmieniem daleko nie mamy. Jęczmień w ogóle cena jest fajna, bo tysiąc, zaraz wam pokażę w ogóle jakie są ceny. E, Ceny za, mamy tak, jęczmień jest za tysiąc sto czterdzieści oraz owiec jest za tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Więc takie są ceny. My sobie włączymy to oraz to i wyjeżdżamy. O kurde.
Szybko. Pewno się też zastanawiacie, po co ja mam widły zapięte. Widły mam po to zapięte ze względu na to, że będziemy dzisiaj sobie e, brali z siano. Od Marka. Marka akurat w domu dzisiaj nie ma, ale powiedział, że e, siano oraz e, przyczepka do wożenia zwierząt jest u niego na gospodarstwie. On mi tam ponoć to wszystko gdzieś tam wystawił. O, widziałem chyba ją. Przygotował, więc e, naprawdę fajnie. Fajnie z jego strony, że nam w końcu, e, nie w końcu, że nam przygotował i se pożyczymy, jeszcze tam mu dwie stówki rzucimy, czy tam stówkę i będzie ok. Możecie również stawić łapkę w górę, suba na kanale, jeżeli wam się podoba seria, bo widziałem fajne, fajnie dużo pozytywnych komentarzy, więc naprawdę się cieszę, jak piszecie, że seria ma fajne klimaty i tak dalej, bo przynajmniej widzę, że wam się to podoba. Dobra, zjeżdżam sobie tu z... i później pojedziemy sobie jeszcze zaraz, podepniemy sobie te dwie przyczepy i polecimy sobie sprzedać owiec. Sprzedamy sobie cały równy zestaw i, to, i zostanie tona, więc tą tonę to już sobie sprzedam poza odcinkiem, żeby was nie zanudzić tym jeżdżeniem. Więc my sobie tu wyjeżdżamy, wjeżdżamy, nie wyjeżdżamy, tylko wjeżdżamy i wysypujemy, nie na tą stronę, no ale kit. E, koło sześć, pięć, sześćset chyba, albo sześć tysięcy, gdzieś powinniśmy tyle zarobić za ten jęczmień. Tutaj trzeba coś pomyśleć albo wymienić przyczepę, żeby ona miała w końcu kiper, bo tak to chwilę schodzi, bo już mamy takie maszyny, że przydałby się ten kiper. No ale cóż, więc yy, jeszcze mamy co mamy. Nie będę tutaj na razie nic wymieniał, chcę trochę jeszcze tej polskiej serii yy, zażyć, bo jak później już się pojawią większe maszyny, no to nie będzie aż tak polsko. Najwyżej się zrobi później znowu jakąś polską fajną serię, ale na tej serii naprawdę bardzo mi się chce grać, więc często chcę tu nagrywać odcinki, często wymyślać jakieś pomysły albo coś w tym stylu. Nie jedzie nic, z prawej strony to nigdy, nigdy nie jedzie, tylko z lewej to trzeba na lewą stronę patrzeć. I lecimy. Lecimy sobie podczepić teraz tamtą przyczepę i, yy, i będziemy sypać owiec. Pierwsze sypanie ze żmijki. Zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. piętnaście tysięcy sześćset mamy litrów, piętnaście tysięcy sześćset litrów, więc a my zabieramy chyba pięć i dziewięć, czternaście osiemset litrów. My zabieramy, więc zostanie tam około osiemset, osiemset chyba litrów, więc to to już sobie zawiozę poza odcinkiem, tak jak mówię, żeby was tutaj nie zanudzać. Tutaj piękna łąka. W następny odcinek pewno zobaczycie sobie wiosenne sianokosy. Tak mi się wydaje, że jeżeli ona urośnie w miarę szybko, to sobie to obejrzycie jeszcze przed żniwami. Dobra, zajeżdżam sobie od tej strony, zobaczymy, jak ja wykręcę w ogóle. Czy mi się to uda, czy nie. Pojedzie, jedziemy na, do Januszka, więc bardzo daleko, no ale jedziemy też po duże pieniądze. Wiadomo, do Januszka trzeba... O! Myślałem, że nie wykręcę. Do Januszka trzeba po duże pieniądze jechać. Dobra, tak sobie wjedziemy. Jakby tu wykręcić?
Jedźmy se tak, tu. I pomału cofniemy sobie. Pomalutku sobie tutaj cofniemy pod tą naszą większą przyczepkę. Tak sobie ją w miarę ustawiłem, żeby mi było tutaj łatwo. Ale czy, je, czy łatwo będzie, to się zaraz okaże. Pomału, pomału i damy radę. Zetor niestety ma bardzo słaby skręt i w tym jest największy problem, żeby w nim gdziekolwiek wykręcać. Ale jakoś tu widzę pomału, pomału dojedziemy i teraz jedynka do przodu. O, i pięknie już żeśmy się złamali. O, i teraz tam się złamiemy, dobra, bo nam dyszel ucieka. Podpięło się, podpięło. Kable, kable są. Ogólnie ja zawsze mam odwrotnie przyczepy, że większą z przodu, yy, mniejszą z tyłu. Ale no jak już nie idzie, no to nie idzie. I teraz tak. Najlepiej to by było przejechać, wyjechać stąd i wjechać od strony gospodarstwa z przodu, bo żmijka się tak otwiera, byśmy tu se wjechali, później tu znowu nakręcili i wyjechali już tam. Więc my se chyba wyjedziemy, zawiniemy tam rogala i przyjedziemy z powrotem. Więc sobie jeszcze tylko otworzę, o, ten, te wrota. I se zaraz tu podjedziemy, piesek żeś teraz usiadł. No niestety muszę cię lekko rozjechać. Tu raczej nie wykręca, może się uda. Ostatnio żem tu wykręcał, tylko to było z jedną przyczepą. Jak się uda, to bardzo fajnie. A, widzę, udało się. Udało nam się tutaj bardzo fajnie wykręcić. Dobra, pomału. Te wejdzie. Dobra. Kurde. No i niestety muszę włączyć te Super Stędża, bo delikatnie żeśmy tam przyhaczyli, no ale nie ma co. Pomału, dobra, teraz już se pomału wyjedziemy. I teraz tak, tu se zajadę tak. I se będziemy tu pomału za chwilę wykręcać. Yy, a, to trzeba wyjść i dopiero się zacznie sypać. Dobra, owies, sypiemy, start. Tu widzę, że mam już dwa cięcia do zrobienia, bo raz przez chwilę nie gadałem, bo nie mogłem. A raz tu żem przywalił, no to chyba to wytnę. Zobaczę jeszcze, czy wam to pokażę, czy nie. Sypiemy, a ja widzę, że żmijka jednak w miarę to sypie. Dobra, teraz nie wiem jak to zrobić. Musiałbym trochę więcej do tyłu podjechać i się naddać, bo tak to ja nie dam rady tutaj. Pierwszy raz Zetor chyba z dwoma pojedzie w trasie. Dobra. I teraz tak. I tu zaczniemy kręcić.
I żeby tą drugą przyczepę tylko złapało. O! Teraz, czekaj ta. Czemu to nie łapie? Czemu to nie łapie? Kurde. Przecież powinno już łapać. O, jest. Start. W końcu. W końcu się udało. Czy ja tu wykręcę na raz, czy nie? To się zaraz okaże. Dziwnie to trochę wychodzi na tym gospodarstwie, no ale cóż, takie mam klimaty. Jeszcze, no za niedługi, w sensie za długi, długi czas, jeszcze dopiero będzie przebudowa jakaś, więc dopiero wtedy jakoś lepiej sobie zagospodaruję w ogóle miejsce. Może trochę cofnę. Jak już sypię, to już będzie sypało cały czas. No żmijka, no wydajna to może ona nie jest, bo jak na taką większą przyczepę, jakby tu tirem przyjechał, jakby miał pełną, żeby tego nie wozić albo czymś, to by była masakra, jakby on miał to wozić. No ale dobra, pełne mamy, więc do Januszka ciśniemy. Cały owiec ma fajnie, że z tego owsa myślałem, że nie będzie, nie będzie takich fajnych pieniędzy, a jednak będą. Cholerdy. Jak wam powiem, mnie to denerwuje. No nie wierzę. Takie to jest denerwowanie się przy właśnie, a ja mówię, taki będzie fajny odcinek, no to będzie. No ale dobra, mam nadzieję, że zostawicie chociaż łapkę w górę, bo ostatnio trochę mniej łapeczek było, więc fajnie by było, jakby każdy dla zasięgu zostawił łapeczkę w górę oraz napisał komentarz. Miło będzie, bo wtedy to bardzo motywuje. Dobra, łogiń. Zetor czuje te przyczepy, czuje. Jednak piętnaście ton dla osiemdziesięciu chyba dwukonnego traktora to jest co ciągnąć. Ale po asfalcie to idzie. Idzie prędkością światła. O, bo tu jedzie. Jedzie łogiń. I piątka znowu i lecimy. Dobra, mamy w ogóle dwanaście minut. Przywiozę sobie chyba tak z dwa kursy, bo sobie tak wymyśliłem, że teraz to przyjedziemy z powrotem. Odstawię dwie te przyczepy na podwórku. Eee, pojedziemy sobie do Marka, wezmę te belki, wezmę tą przyczepkę. Belki sobie odstawię i pojadę po, po krowy. Tak sobie też wymyśliłem, że wezmę te krowy ani nie takie, co są zero mają miesięcy, ani te, co mają osiemnaście, tylko te, co mają dwanaście. Chcę wziąć osiem krów, wyjdzie mi osiem tysięcy coś. Więc już teoretycznie mnie bez czterystu dolarów, czy tam euro, czy tam złoty, jak to woli w tej grze, już mnie stać na krowy, więc naprawdę fajnie. A ja jeszcze mam do sprzedania tutaj piękny towar, który właśnie wiozę na tych pięknych przyczepkach. Dobrze, że tu ten śnieg nie pada, to można sobie cisnąć. Ja w ogóle tu na krótki rękaw, ale w Zetorze ostatnio naprawiłem klimatyzację, więc fajnie, fajnie, więc działa wszystko już jak powinno.
Dwie belki. Za belki już sobie odjąłem, yy, w sensie zapłaciłem yy, naszemu tutaj Markowi chyba pięćset albo sześćset yy, eurasków. Więc yy, już z Markiem jestem rozliczony yy, za wszystko. No i stówę mu dałem, tak jak mówię, za yy, tą pożyczenie tej kołówki. Teraz też myślę, że na wiosnę, jeszcze przed tym będzie trzeba zakupy takie jak na przykład talerzówka lub jakiś gruberek yy, oraz prasę bym w końcu kupił. I dajcie mi znać, czy wolelibyście prasę kostkę, czy mam kupywać sobie okrągłą. Bo z kostką będzie na tym większym na przykład polu po tej pszenicy to będzie tyle roboty, że mi się wydaje, że lepiej to będzie, jak ja sobie wezmę e, okrągłe. Widzę, hamulce to nie działają. Nie wiem, muszę, jeżeli ktoś też umie hamulce ogarnąć w tym ciągniku, ja wciskam sobie do końca hamulec, czy w ogóle nawet jakby w pedałach moich od e, kierownicy nie działał, wciskam S na klawiaturze i on nadal nie hamuje. Ja wam teraz mogę pokazać, o. To jest hamulce. Normalnie jakbym puścił gaz, on tak hamuje. Nie wiem, co się stało z tymi drzewami, one tak wariują. Tragedia. Eee, gdzie my tu mamy ten skręt do Januszka? Następ- pierwsza droga w prawo. To ja sobie tutaj już mapkę ściągnę. Pierwsza droga w prawo. O, już tą drogę widzę. Już kiedyś się pomyliłem i tu skręciłem. O, w tym momencie tu. Ale to nie jest ta droga, tylko droga jest tu. Dobra. Jednak widzicie, z dwudziestu sześciu na godzinę muszę wjeżdżać, bo nie wyhamuję. Nie wiem, czy te przyczepy po prostu nie mają hamulcy i to jest taki ciężar aż dla Zetora, żeby to wyhamować, bo on sam hamuje w sumie długo. Więc to nie wina teoretycznie przyczep. Tylko nie wiem czegoś. Dobra, tu zacznę hamować już, bo, bo nie wyhamuję. No widzicie, jak ja długo hamuję. Dobra, opuśćmy trochę tura. Gdzie to się opuszczało? Tu. Dobra, pomału sobie opuścimy, dwójeczką sobie wjedziemy. I będziemy mogli kiprować. Dobra, dwie przyczepy się zmieszczą? Zmieszczą, dobra. Więc idealnie. Jedna przyczepa pyk. I druga przyczepa również pyk. Patrz tak, jak teraz pieniądze nam lecą. To normalnie jest zarobek taki, że oho ho. Nigdy jeszcze takiego zarobku nie, e, nie miałem. Więc yy, o, jeszcze mamy, no tak jak mówiłem, będzie koło tych czterdziestu prawie tysięcy, bo jeszcze mamy do sprzedania tamto. Więc yy, naprawdę fajne, fajne pieniądze za to. Łogień, o, dwadzieścia osiem i pół tysiąca. Więc kozacko. Kozacko, w końcu jakieś pieniądze ze zbiorów porządne. Bo takich to ja jeszcze daw-, takich to ja dawno nie miałem. W sumie od początku serii chyba takich dużych nie miałem. Jestem ciekaw, jak rzepak sypnie. Bo to mnie najbardziej ciekawi, czy na nim też trochę zarobię, czy nie. Na pszenicy myślę tak, bo to na największym polu to trochę tej pszenicy jednak będzie.
Ale to się okaże wszystko podczas żniw, czyli ja-, za jakieś dwa odcinki, jeżeli nic innego nie wymyślę. A jednak ten ładunek tak ważył, bo teraz wciskam, widzicie, on hamuje. Więc jednak towar robi swoje, dobra. My sobie tutaj poczekamy, niech on jedzie. I jedziemy. Łogień. Sprzęgło dobrze działa, to można w miarę szybko ruszać. Ale hamulce, no to no są już na pusto, to tak jak mówię, jest w miarę ok, ale na pełno, no to jest tragedia, już w Masseju prędzej bym wyhamował. dziewięć motogodzin nam pykło, więc myślę, że na żniwa to do dziesiątki to wbije. Chociaż do dziesiątki nie wbije, bo wiosną to on nie dzień zrobił, tylko masy będzie lato ze wszystkim. Więc yy, tak to jest. Masy będę pewno wiosną będzie koszenie, przetrząsanie oraz zgrabianie. Prasowanie to myślę, że sobie ogarnę podczas żniw, albo jakoś tak zobaczę. Skręcamy tu. Droga z pierwszeństwem przejazdu. W sensie nie, droga ustąp pierwszeństwa tu mamy. Nic nie jedzie, ani z jednej, ani z drugiej, no to skręcamy, bo tu trzeba trochę łuk wziąć, żeby, żeby po prostu zmieścić się tymi przyczepami. Myślę, że każdy to rozumie. Dobra, i piątka, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Przyczepy już pięknie użytkują, przyczepa się naprawdę super sprawdza. Nie wiem, tylko już widzicie, trochę porysana, bo trochę kamieni na niej woziłem, więc trochę już jej lakier zeszedł. Więc yy, odstawię sobie to na samym podwórku tam przy, tych, przy tym drzewie. A yy, jak to się mówi, i skoczę wtedy do Marka szybko po te, po te, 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 po tą, po te krowy, nie krowy, tylko przyczepkę i te siano. osiemnaście minut prawie dobijemy, więc już czas nas goni, ale cóż, tak to jest. Najwyżej znowu dzisiaj będzie około trzydziestu minut odcinek, nic się nie stanie. Będę miał teraz wrzucania. Nie wiem, czy w tym tygodniu, jak będziecie oglądać ten odcinek, będzie z, y, odcinek z sąsiedzi z naprzeciwka, bo nie mam czasu z Matim tego nagrać, więc nie mam pojęcia, czy się pojawi, czy nie. Jak nie, no to zobaczycie go dopiero w nowym tygodniu, yy, ale będziecie mieli za to tą serię, żeby kanał nie stał pusty. Pędzimy jak wiatr, widać pięknie nasze gospodarstwo. Naprawdę wygląda pięknie, mi się bardzo podoba. No tylko, że ten zetor ma trochę za mały skręt yy, i dlatego właśnie jest ciężko wykręcić. Traktor, który, tak jak mówiłem, chciałem kupywać, ale to już myślę jednak nie teraz, bo jednak chcę trochę tego klimatu polskiego jeszcze zostawić. No to ma skręt bardzo dobry, bardzo dobry, e, bardzo mocny, więc e, na pewno wykręcenie wszędzie, no jest masywniejszy od Zetora, trochę większy od niego, ale skręt ma za to dobry.
Tu nie wiem, jaki był znak, czy w ogóle był znak, to ma pierwszeństwo, ale chyba skręcając w lewo to bym musiał przepuszczać, chociaż nie wiem. Dobra, dojeżdżam na gospodarstwo i szybko rozpinamy się i ciśniemy sobie do Marka. Kurczę, już czuję, że mnie gardło boli po tym gadaniu. Dobra, tu se trójeczką wjedziemy tak i tak, tu nie będę użytkował dzisiaj Masseya ani nic, więc my sobie tak rozczepiamy się tutaj szybko, na szybkości. I tu trzeba wykręcić, bo nie damy rady, przez to widzicie taki słaby skręt. I lecimy szybko. Tu widziałem, że teraz samochód jechał, więc trzeba poczekać. A nie, on już przejechał. On już tu przed chwilą przejechał, więc jednak nic nie jedzie. Kołóweczka naprawdę fajna. Szkoda, że tu lepszy, lepszego handlarza ze zwierzętami nie ma. Tylko jest tak po prostu, że się podjeżdża w ikonkę. Nie ma żadnej tutaj magazynu, ani żadnej obory, można tak powiedzieć, żeby wjechać. Tylko po prostu się tak podjeżdża, o, tak jakbym koło tego domu stanął. Więc no trochę tak średnio, no ale... No, no i tak jak widzicie, jest tu kołóweczka oraz stoją tutaj beleczki siana. To są ostatnie belki siana, z tego co wiem, Marka. I się go spytałem, czy trochę taniej mi je odda. No i oddał mi na szczęście. Więc jestem zadowolony. Marek naprawdę dobry chłopak. Dobra, tak sobie wjedziemy, zobaczymy, czy Zetor w ogóle dźwignie je. Bez obciążnika jakiegokolwiek. O dziewięć ton za... O, trochę go tam podniosło. No ale to nic nie szkodzi. Dobra, teraz trzeba trochę to podnieść, żeby nad płotem wykręcić. Dobra. O, trochę go tam bujnęło, jakbym kurde na dach coś włożyć chciał. Zetora przez to podpinam nie Masseya, bo jest szybszy. A to kawałek jest. Odpinamy, podpinamy i lecimy. Trochę teraz belki mogę spuścić. Albo jeszcze jednak nie, bo muszę tu wykręcić nad płotem. No i teraz spuszczamy. I jedziemy. Światełka działają, działają. Pytałem się Marka, czy wszystko sprawne. Gadał, że tak. O, światła widzę tak, to wszystko sprawne, to można jechać. Policyjka na pewno nas nie złapie. I czwóreczka, jedziemy. Zostawię sobie te belki szybko, tylko tutaj na podwórku i se lecimy po te krowy. Najwyżej przywiozę dzisiaj tylko dwie krowy, a resztę sobie zrobię to poza odcinkiem, ale na pewno będzie osiem krów, pokażę wam najwyżej w następnym odcinku, żeby jak będę przewijał, to żeby one przez ten grudzień już coś e, zaczęły e, robić. Dobra, zostawię sobie tu na tym wjazdku, a my sobie najwyżej wjedziemy tym drugim wjazdkiem. Dobra, opuszczamy i wycofujemy teraz i Wycofamy się tu na drogę. Mam nadzieję, że tu nic nie pojedzie. Najwyżej jak pojedzie, no to poczeka. Jednak prace są ważniejsze. Dobra, jedziemy. Piątką, żem ruszył, to myślę, że się nic nie stanie za to, że... Dobra, teraz podnieśmy i jedźmy tak, jak się powinno teoretycznie z widłami jechać. Ja tak nigdy nie lubię jeździć, ale na live'ie często mi mówiliście, że tak się powinno jeździć. No to już tak będę jeździł. Żeby tutaj w komentarzach o pierdzielu nie dostać. Już się posłucham was. Ale ja zawsze jeździłem w ten sposób. Nie wiem, wiem, że to jest dziwnie, że można komuś tak jakby wbić szpikulec, jakby się nie wyhamowało, ale jakoś tak e, dla mnie było wygodniej niż ten sposób, bo tak to mi trochę ten tur zasłaniał po bokach, co się dzieje i e, dlatego. Szkoda, że muszę podjechać w tą ikonkę tak jakoś dziwnie, bo to mi się tak średnio podoba. Chciałem to przerobić, ale wtedy musiał nowego jednak save'a mieć, więc przez to e, tego nie przerabiałem. Już to już niedaleko, więc, e, więc bardzo fajna droga, szybka. No Masejek to dwadzieścia osiem by jechał, no to jedziemy te sześć kilometrów wolniej, więc to jest... Ja już w każdym kilometr coraz wyżej to już jest duża, pr-, większa prędkość i o wiele więcej czasu, więc naprawdę, e, ta prędkość myślę, że wystarczy. Napiję się szybko, zanim tu zjedziemy jeszcze i... Dobra, łyka musiałem zrobić, bo gardło by mi nie wytrzymało. Zajeżdżam sobie tu, więc docencie to łapeczką oraz subem na kanale, bo lecimy po dwa i pół tysiąca. E, to trzeba do przodu jeszcze podjechać, bo ikonka jest tu, a my tu. No to trzeba wyjść, o. Trzeba wyjść i teraz. Dobra. Zastanawiałem się między y, tą a tą. I stwierdziłem, że wezmę sobie tą, e, nie tą, bo jest po prostu dużo drożej wyjdzie, a to jest tylko sześć miesięcy, a ona i tak już będzie w miarę wszystko ogarniała. Więc my sobie tutaj te dwie bierzemy, kupujemy za dwa dwieście. Pięknie załadowane krowy są i lecimy na gospodarstwo. Nie mam pojęcia, mam nagrany odcinek, jak ten będzie. Wy go oglądacie w poniedziałek, więc w dzień, w którym ja już się będę pakował. Więc muszę nagrać sobie jeszcze na środę, na piątek oraz na niedzielę. Bo wrócę w piątek wieczorem, w sobotę to nie wiem, czy mi się będzie chciało, więc żeby do niedzieli wieczorem, żeby do niedzieli mieć i wtedy sobo-, w niedzielę co najwyżej nagram na e, wtorek i tak dalej się będzie to ciągło. E, co jeszcze? E, co ja jeszcze chciałem mówić? Odcinki, które mamy zaplanowane, na pewno następny to jest z wiosny, później następny to już są żniwa, a po żniwach no to raczej będą następne żniwa, bo będzie najpierw rzepak odcinek, a później odcinek z pszenicy, więc zobaczymy.
Zobaczymy, kiedy będę to jeszcze nagrywał, kiedy co będę robił. Teraz mam godzinę jedenastą aktualnie w sobotę czwartego czerwca. Jak to nagrywam, krowy pięknie tutaj utuczone, widać mięskiem już tu dobrze zrobione, yy, zostały. Jedziemy tu. O, widzicie, tak kurde, zakręt ostry zrobiłem. Zimno tym krowom nie jest, jak one tak jadą. Konie to zawsze mają ładnie, ale krowy zawsze mają tak niefajnie. Jadę sobie jednak tu tym wjazdem i tam wycofamy w to miejsce, gdzie się powinno krowy e, dawać do tej obory. Więc w końcu zaczną coś robić. O wodę to sobie też również zadbam poza odcinkiem, to zobaczycie w następnym odcinku beczkę, jaką zakupię, albo kupię, albo pożyczę, ale raczej kupię, nie będę ciągle wszystkiego pożyczał. Teraz trzeba w końcu coś kupić, jak teraz pieniądze będą. Za jajka myślę, że też fajne pieniądze będę zarabiał, więc yy, w końcu się na tej serii yy, tak jakby wybijemy więcej pól, w końcu dzierżawy będzie więcej można brać albo kupywać pola. Dobra, wyjdźmy sobie, otwórzmy sobie to pięknie, ładnie i wycofamy. Wycofamy sobie tu. Otworzymy sobie tą klapę, żeby one tu sobie mogły wyjść. Jeszcze kawalątek. Dobra. Teraz trzeba wyjść, wejść. Czemu to nie działa? Czekaj ta. To ja muszę tu podejść, czy jak? Czemu nie mogę krów wyładować? Ktoś mi powie? Może dalej trzeba podjechać jeszcze? Hmm. Co tu jest grane? Że ja krów nie mogę wyładować? Halo? Ej, nic mi tu nie wyskakuje. Ej, jak to się robi? Ja zawsze tak podjeżdżałem i tyle. O! Dobra, przenieść do hodowli. Działa, dobra, to trzeba tu podejść. Dobra, teraz szybko wyjeżdżamy, żeby one tu nie uciekły. Dobra, to tak działa. Co jest grane tutaj z tymi teksturami? Ja tego nie rozumiem. Jak ktoś wie, to niech napisze. No i dobra, resztę sobie zrobię, mamy dwadzieścia osiem minut, więc resztę sobie zrobię poza odcinkiem. Mam nadzieję, że wam się podobało, trochę chaotyczny odcinek, ale e, też takie są fajne. E, więc co, łapeczkę myślę, że ustawiona czterdzieści łapek, to będę zadowolony pod tym odcinkiem, a najfajniej jakby było pięćdziesiąt lub więcej. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!